Dojeżdżamy do charakterystycznego dość miejsca, jadąc oczywiście od strony Olsztyna. Tu jest rondo w prawo na Wilkasy, port w Wilkasach, a kolejny zjazd jest to zjazd na Giżycko. Jeżeli już będziemy w tej okolicy, jadąc na przykład od strony Wilkas, ponieważ część tutaj przyjeżdżających dociera do pensjonatu Agrostręgielek od strony Olsztyna, to z zachodniej części Polski lub też od strony Wilkas, to tutaj mam na uwadze przyjezdnych od strony południa Polski, czy też tu z kierunku Katowice, kierunek Warszawa, Łódź. Najczęściej wybierają tą drogę od strony Wilkas, chociaż oczywiście wielu też jedzie z kierunku Łomża i tam Pisz, Orzysz, wjeżdża z tej strony, ale na razie mówimy o tej, można powiedzieć, południowo-zachodniej części Polski. Jeżeli próbujemy dostać się, no nawet jak w momencie tym, gdy teraz filmujemy ten materiał, w taką pogodę. Oczywiście kierujemy się tutaj na Giżycko. Przejeżdżamy przez, no właśnie, przez tory kolejowe, miejsce, w którym stosunkowo dość rzadko pociąg przejeżdża, natomiast można powiedzieć, że cały ruch taki wakacyjny przed laty dojeżdżał właśnie tym pociągiem, właśnie tą linią z całej Polski, tą linią w tym miejscu, gdzie teraz stoimy. Za chwilę przejedzie bardzo nowoczesny taki, można powiedzieć, pociąg. Ruszył tutaj z boku, po lewej stronie jest stacja Niegocin. O właśnie, Ełk przez Korsze. Taki nowoczesny w tej chwili pociąg jeździ. Również dociera tutaj z Olsztyna. Ale przed laty jedynie, można powiedzieć, taki środek komunikacji był tutaj najtańszy i gro turystów odwiedzających Mazury, Giżycko właśnie tym pociągiem dojeżdżało. No oczywiście składy były zdecydowanie większe. A my jadąc teraz samochodem podróżujemy dalej w kierunku Giżycka. No widzimy już zaraz za Wilkasami, za tym rondem, tutaj wjechaliśmy już do Giżycka i podróżujemy dalej. W tym miejscu, gdzie się znajdujemy, teraz jest to tak zwana obwodnica Giżycka, chociaż można powiedzieć, ona się jakby częściowo tutaj zaczyna. O, już widać po lewej stronie akurat, no ja to mogłem zobaczyć, to już są te kanały pomiędzy jeziorami.
I tak wygląda wjazd tutaj do Giżycka. Po prawej stronie za chwilę będziemy mijać twierdzę Boyen. O właśnie, kolejny taki charakterystyczny znak. Tutaj w tym miejscu już będąc kierujemy się Łomża Suwałki, cały czas prosto. Nie w lewo na Kętrzyn, ten znak nas poinformował, kolejny Łomża Suwałki Węgorzewo. Na wprost, więc jedziemy. Po prawej stronie widać Giżycko i po lewej już jeziora. Jeziora akurat w tej chwili słabo widoczne. Przed nami po prawej stronie twierdza Boyen. Akurat w okresie letnim można powiedzieć te tutaj wały takie nie są aż tak mocno widoczne, ponieważ no jest tu przepięknie, barwnie, zielono i kolorowo. Barwnie, zielono i kolorowo. No myślę, że tak można powiedzieć. Jedziemy jeszcze dalej wokół tej twierdzy, cały czas już można powiedzieć poruszając się takim pierwszą częścią tej obwodnicy. Także tak wygląda tutaj. Tak wygląda dalsza podróż w kierunku pensjonatu Agrostręgielek. Właśnie od tej strony. No i teraz tak, skręcamy na lewo. Gdybyśmy pojechali prosto w prawo generalnie, o tutaj lewo Łomża, Suwałki, Węgorzewo. Gdybyśmy w prawo pojechali, wjechalibyśmy do centrum miasta. 300 metrów dalej, można powiedzieć, może nawet 400, jest, a i na tym rondzie na wprost. Natomiast wracając do historii w prawo, czyli wjazdu do samego centrum miasta, tam jest most zwodzony. Oczywiście zimą z pewnością on nie jest tutaj obracany, przepraszam, może nie most zwodzony, a obracany. Natomiast tam dość często bywa w okresie letnim zator, stąd też właśnie już teraz jesteśmy na takim faktycznym odcinku obwodnicy Węgorzewa, a przepraszam, <laughs> obwodnicy Giżycka. Po prawej stronie widać port jachtowy, żegluga mazurska reklamuje się i przejeżdżamy nad kanałem. Pod nami będzie kanał, który właśnie idąc, że tak powiem, wzrokiem w prawą stronę, on od jeziora, tam jest właśnie przedzielony takim mostem, który się zamyka w jedną i otwiera w drugą stronę.
W związku z tym w okresie wakacyjnym dość często bywa ten most otwarty. Oczywiście w godzinach tam na samym wjeździe widzieliśmy, że jest tablica i informuje ona, czy jest most otwarty, czy zamknięty. No wiadomo, w okresie zimowym, jak sądzę, tutaj ten most najczęściej jest zamknięty. Jeżeli ewentualnie właśnie tu skręt w prawo, port pływalnia, to jest pierwszy taki zjazd, którym myślę, że można również w prawo dojechać do centrum miasta, jeżeli tam wcześniej będzie most ten zwodzony, oczywiście mówię o okresie letnim, zamknięty. Poruszamy się dalej powoli, powoli obwodnicą tutaj Giżycka. No i za chwilę dojedziemy do ronda i właśnie od przeciwnej strony na tym rondzie będzie wjeżdżał ruch, na przykład jadący od strony Łomży, Orzysz, Pisz, czyli z tamtej strony, jeżeli ktoś na przykład podróżuje do Agrostręgielka, do pensjonatu od strony właśnie Warszawy na przykład, bo wiele osób tamtędy właśnie jedzie. I można powiedzieć, na tym rondzie tutaj w Giżycku te wszystkie, można powiedzieć, drogi tutaj podróży w kierunku Pozezdrza i kawałek dalej właśnie do Stręgielka łączą się. Także można powiedzieć, tu jest takie kluczowe miejsce, gdzie warto o tym pamiętać. Tutaj oczywiście z tego ronda, gdybyśmy tak znów na prawo skręcili, oczywiście dojedziemy do centrum miasta. Kolejny z pewnością będzie tutaj zjazd. I już powoli widać właśnie to rondo, czyli z naprzeciwka będzie ruch tutaj w kierunku właśnie, w kierunku w tą stronę, na Giżycko przebiegał od strony właśnie Warszawy, czyli Orzysz, Pisz, o właśnie Łomża, Suwałki. Natomiast my skręcimy w lewo, kierując się na Węgorzewo. Żeby dojechać do Pozezdrza, musimy na rondzie z ronda zjechać właśnie tutaj na lewo, kierując się na Węgorzewo. Gdybyśmy teraz skręcili, to byśmy pojechali do centrum, prosto dalej to właśnie na Łomżę, a tutaj właśnie zjeżdżamy na Węgorzewo. I to jest właśnie ten kluczowy, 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 kluczowy odcinek, a właściwie kluczowe miejsce, gdzie wszystkie drogi, można powiedzieć, w kierunku na Pozezdrze, na Węgorzewo łączą się. Oczywiście można też jeszcze jakimiś tutaj bocznymi drogami jechać, jeżeli ktoś próbuje dojechać do samego jakby Węgorzewa. O, widać tutaj Węgorzewo 24 km, no my Pozezdrze będziemy mieli w połowie drogi. Jeżeli oczywiście wracając od strony Olsztyna, ktoś będzie podróżował w kierunku na Węgorzewo, równie dobrze może już w samym Mrągowie odbić na Kętrzyn i tam próbować się, można powiedzieć, górą przebijać lub też po prostu dojeżdżać do Węgorzewa. Natomiast my jedziemy tutaj w kierunku na Pozezdrze do pensjonatu Agrostręgielek.
W związku z tym ta droga w ten sposób przebiega. No to myślę, że na wstępie jak już się zbliżymy do Pozezdrza, to będzie można kilka takich ciekawych miejsc jeszcze po drodze pokazać. Wjechaliśmy do miejscowości Pozezdrze, jadąc od strony Giżycka. Kierujemy się oczywiście dalej w kierunku na Stręgielek, agropensjonat Stręgielek. Jako ciekawostkę, o właśnie w tym miejscu, kierując się w lewo, tutaj mamy Sztynort, port jachtowy, marinę, 13 km. Jeżeli ktoś będzie jechał od strony Giżycka, to warto tą drogą pojechać, bo można powiedzieć, jest to jedyna z takich lepszych dróg. Przejeżdżamy dalej przez Pozezdrze, w prawo kierunek na Kruklanki. Piękne jezioro Gołdapiwo tam jest, także zachęcam do odwiedzenia. I można powiedzieć właśnie 6 km Kuty. Tutaj skręcamy z Pozezdrza, kierując się na Stręgielek, do agropensjonatu Stręgielek. Po lewej stronie, jak tu żeśmy skręcili w tej chwili, taki pensjonat Omega był znak. To można powiedzieć, że kierując się na tą właśnie, przepraszam, nie pensjonat, ośrodek wypoczynkowy nad jeziorem Stręgiel, kawałek dalej za Stręgielkiem, to warto można powiedzieć od tego miejsca, czyli od Pozezdrza kierować się tymi znakami. Patrząc w lewo, akurat kamera patrzy na wprost, ponieważ trochę tutaj na tej drodze jest dziur, ale to jest odcinek dosłownie tam, można powiedzieć, 1 kilometra, należy zwolnić. Gdybyśmy w lewo weszli tutaj w las, na wysokości właśnie Pozezdrza, kilkaset, może 200 metrów w lewo, dojdziemy tutaj do jednego z zachowanych w bardzo dobrym stanie bunkrów z II wojny światowej. To jest bunkier, w którym prawdopodobnie, jak głosi legenda, rezydował Himmler, jeden z wodzów niemieckiej Rzeszy. No jak widać, ta długa zima 2013 roku, która dziś 7 kwietnia 2013 roku troszeczkę Zburzyła wiosenne plany wszystkich. Również, jak widać, odcisnęła piętno tutaj na drodze pomiędzy Pozezdrzem a Stręgielkiem. Ale tak jak mówię, to jest krótki odcinek drogi. Za chwilę będziemy przejeżdżać przez przepięknie wijącą się wśród tutaj lasów i łączącą kilka jezior rzekę, niech będzie rzekę Sapinę. Właśnie to jest ten most w lewo i w prawo. W prawo jest do jeziora Gołdapiwo, w lewo kilka ładnych kilometrów prowadzi do Stręgla, do jeziora Stręgiel. Tu będziemy skręcać właśnie kierunek lewo Budry. Nie widać kierunku Stręgielek, ale widać kierunek Budry, czyli wcześniej w Pozezdrzu na Kuty, a tutaj na Budry i znów mamy tablicę Omega, ośrodek szkoleniowy, więc pojedźmy tędy. Na pewno dojedziemy do Stręgielka. Jak widać, już tutaj zdecydowanie lepsza jest droga. I można powiedzieć, będziemy jechać cały czas wzdłuż, no oczywiście wzdłuż to grubo powiedziane, ponieważ jakieś kilkaset metrów w lesie będzie Sapina. Tak mając na uwadze właśnie tą Sapinę, jest to myślę, że jedna tutaj z ciekawszych rzek dla tych, którzy pływają kajakiem, ponieważ jest to rzeka, no można powiedzieć, moim zdaniem bardzo, bardzo porównywalna do Krutyni, jak nie ciekawsza, ponieważ na Sapinie tutaj, w tym rejonie, nie ma tak wielu spływów, nie jest tak wiele spływów organizowanych jak na Krutyni. Krutyni jest bardzo popularna, jest wiele firm, które organizują tam spływy, można powiedzieć w sezonie letnim to prawie, że jak na Marszałkowskiej jest tam ruch, natomiast tutaj na Sapinie równie urokliwej jest dużo, dużo mniejszy. Jedziemy dalej, widać, że słońce 7 kwietnia 2013 roku bardzo mocno operuje tutaj w tym rejonie. Za chwilę dojeżdżamy do Stręgielka. Jeszcze można powiedzieć kilkaset metrów, a może nawet kilometr. Droga jest dość wąska, dlatego też również w okresie letnim jest tutaj więcej zieleni. Słabsza jest troszeczkę widoczność, dlatego też zachęcam do zwrócenia szczególnej uwagi podczas poruszania się tą drogą, ponieważ z naprzeciwka, mimo że dzisiaj w tej chwili nie jadą żadne pojazdy, ale zdarza się, że auto jedno albo dwa zawsze, zawsze jedzie, stąd też Stąd też, dbając o bezpieczeństwo, warto tutaj zachować taką szczególną ostrożność. No właśnie, jesteśmy w Stręgielku. Myślę, że ten widok tutaj warty jest zatrzymania się na chwilę. Miejscowość, wioseczka, może nie miejscowość. Bardzo cicha, dająca pełen wypoczynek wszystkim tym, którzy uciekają ze zgiełku dużego miasta. Można powiedzieć, że w większości tutaj miejsc, które poruszamy się po Stręgielku, nie ma aż pełnego zasięgu wszystkich sieci telefonii komórkowej. W związku z tym mamy też duży, duży, duży margines odpoczynku, że nie zawsze będziemy pod telefonem, nie zawsze ktoś do nas zadzwoni, ale myślę, że jest to dużą, dużą, dużą pozytywną cechą. Tutaj też widać było po prawej stronie taki bunkier, który pozostał się po II wojnie światowej. No i widać tutaj już po lewej stronie, to już teren zaczyna się agropensjonatu Stręgielek, gdzie można się tutaj pięknie, pięknie w wakacje poruszać po tym terenie. Widać pensjonacik, pokoje u góry. Pensjonat został odnowiony, nowy dach. Widzimy po lewej stronie agropensjonat Stręgielek. Przepiękny widok tutaj. No i kto chce, zapraszam w to miejsce, bo na pewno warto.